Minęły 2 lata kadencji zarządu Towarzystwa Miłośników Ziemi Krośnieńskiej. Na półmetku działalności członkowie TMZK spotkali się, by wspólnie podsumować dotychczasową działalność oraz wyznaczyć sobie kolejne cele. Towarzystwo chce, by obiekt został wpisany do rejestru zabytków pamięci narodowej. Kolejną ważną sprawą do zorganizowania jest renowacja rozpadających się murów przy ulicy Słonecznej. Towarzystwo liczy około 45 członków i jest jednym z najdłużej funkcjonujących w województwie lubuskim. TMZK działa już 54 lata. Do obejrzenia całego wywiadu ze Zdzisławem Paduszyńskim zapraszamy tuż po serwisie.